Szanowni Państwo, zakończyło się spotkanie sztabu. Przedstawiliśmy władzom Warszawy propozycję pomocy polegającej na zbudowaniu alternatywnego rurociągu, którym będą tłoczone ścieki z lewobrzeżnej do prawobrzeżnej Warszawy, tak ażeby trafić do oczyszczalni ścieków Czajka. Bardzo się cieszymy, że władze Warszawy podjęły decyzję o przyjęciu tej pomocy. Powstaje zespół roboczy, którego szefem zostaje wiceprezes Wód Polskich, pan prezes Krzysztof Woś. Wody Polskie zintegrują wszystkie działania niezbędne do tego, żeby ta przeprawa i ten rurociąg powstał. O godzinie 11 zjawi się rekonesans wojskowy na brzegu Wisły. Wojskowi zaczną przygotowywać budowę przeprawy. Z trzech garnizonów zostaną ściągnięte niezbędne siły i środki do tego, żeby przeprawa została zbudowana przez Wisłę, a następnie tą przeprawą zostanie pociągnięty najpierw elastyczny rurociąg, którym pompy powodziowe zaczną tłoczyć ścieki do lewobrzeżnej Warszawy, które tam trafią do oczyszczalni Czajka. Następnie zostanie wykonane już docelowe rozwiązanie, rurociąg taki docelowy, którym będą przy wykorzystaniu grawitacji te ścieki transportowane do oczyszczalni Czajka, a ten pierwszy w oparciu o elastyczne węże rurociąg będzie jako awaryjny. Takie rozwiązanie właśnie z tym zapasowym rurociągiem pozwoli na bezpieczny transport nieczystości ścieków do oczyszczalni Czajka przez wiele tygodni, bo zapewne właśnie tyle potrwa naprawa rurociągu biegnącego pod dnem Wisły. Te wszystkie działania spowodują to, że ruch na rzece Żegluga na Wiśle zostanie wstrzymana. Premier podjął decyzję o tym, aby ten projekt rozpoczęty został niezwłocznie, dlatego w tej chwili już Wody Polskie wraz ze służbami podejmują współpracę roboczą z władzami miasta, z różnymi służbami miasta, przede wszystkim wodociągami miejskimi, po to, aby ten projekt był realizowany. Premier Mateusz Morawiecki podjął również decyzję o tym, że wszystkie prace wykonywane przy tym projekcie zostaną sfinansowane z rezerwy ogólnej premiera. To jest taki moment, że trzeba się skupić na tym, aby Jak najlepiej, jak najefektywniej przeprowadzić ten projekt, żeby ścieki jak najszybciej przestały być zrzucane do Wisły, żeby dłużej nie tworzyć zagrożenia dla rzeki i mieszkańców, którzy mieszkają w ośrodkach na północ od Warszawy.